Hej, gotowi na kolejny wspaniały dzień w Wesołym Miasteczku? Zaczynajmy więc! Tak jest, Billy Buldożerze. Udało ci się zadzwonić. Zobacz, złapałeś coś do swojej szufli. Może to jest część nieukończonego pojazdu? Hmm, ale wciąż brakuje nam wielu części. Czy uda się nam je znaleźć? A to co, Ed? Widzisz coś w tym namiocie? Miałeś rację. Koła! One muszą znaleźć się w naszym pojeździe. Billy znów działa. Na samą górę rampy. Wow, to mi wygląda na wielkiego loda. Hehe, to było ekstra. Hej, Czarku Dźwigu, widzisz coś na diabelskim młynie? Ciekawe, co to za część. Połączmy je teraz razem. Świetna robota, Billy. To jest kabina, gdzie siedzi kierowca. Tak jest, chłopaki. Pracujmy razem, żeby złożyć te koła. A co robisz z tym wielkim lodem, Billy? Świetny pomysł, Czarku. Powinien być na górze, żeby ludzie z daleka widzieli, że to lodziarka. Drzwi są już wstawione. Czyli wszystko załatwione? Nie? Czegoś jeszcze brakuje? Szukajmy dalej razem. Hej, chłopaki! Czarek mówi, że coś może być na tej wielkiej huśtawce. Miał rację. Świetna robota, chłopaki.
Tak jest. To zamrażarka pełna lodowych smakołyków. Załadujmy ją na naszą lodziarkę. Załatwione. A teraz czas na małe co nieco. Lody dla każdego. Nasza praca na dziś już się zakończyła. Czas na zabawę na diabelskim młynie. Dziękujemy wam wszystkim. Do zobaczenia. Billy buldożer, Czarek dźwig. Dziś musimy przygotować nasz tor do wielkiego wyścigu. Zaczniemy od ustawienia zabezpieczeń na zakrętach. Ale co zrobimy z tymi wszystkimi oponami? Chyba powinny być poukładane wokół krawędzi toru, czyż nie? Billy, pomożesz Edowi przenieść te opony? Możesz wziąć kilka opon naraz w swojej szufli. Z kolei Ed może transportować tylko jedną. Ed, musimy je wszystkie poukładać, zanim zamontujemy te duże bariery. Świetna robota, Billy. Możesz przymocować te barierki, podczas gdy Ed będzie kontynuować przenoszenie opon.
To musiało być wyczerpujące zadanie. Chyba Billy wziął sobie przerwę i wygląda na to, że uciął sobie komara. Ed, chcesz zmienić kształt opon Billy'ego? Hmm, czy jesteś pewny, że kwadratowe koło to dobry pomysł? A może takie, sześciokątne? Nie. Okrągłe koła są znacznie lepsze. A teraz czas wrócić do pracy. Chyba musimy poukładać znacznie więcej opon wokół toru. I Czarek przywiózł ładunek ciężkich betonowych bloków. I gdzie je poukładamy, Czarku? Aha, one będą na wewnętrznej części toru. Świetnie. Jeszcze tylko trochę. Jeszcze jeden i będzie skończone. Wspaniale, chłopaki. Teraz wypróbujemy go. Będzie fajnie. Trzy, dwa, jeden, start! Świetnie, Czarku, dobrze wystartowałeś. Dalej, Billy, dalej, Ed. Musicie go dogonić. Wow! Nie mogę w to uwierzyć. Oboje wyprzedziliście Czarka. Teraz bierzemy zakręt i wygląda na to, że Ed prowadzi. I ostatnia prosta, chłopaki. Jadą łeb w łeb. Czarek i Billy powoli doganiają. Wow, cóż za finisz! Wszyscy jesteście wspaniali! Trzecie miejsce. Ed Koparka. Miejsce drugie. Billy Buldożer. A wielkim zwycięzcą jest Czarek Dźwig. Cześć Dino, jak się miewasz? Dino, czy chciałbyś pobawić się balonami i przy okazji pouczyć się o kolorach? Wspaniale, zatem zaczynajmy. Napompujmy ten balon. Żółty. Wow, super! Napompujmy następny. Czerwony.
Zielony.
Oh.
Niebieski.
Huh? Woohoo!
Różowy.
Oh.
Dino, który balon chciałbyś napompować pierwszy?
Uh-huh.
Świetnie, zaczynajmy. Pomarańczowy.
Oh.
Purpurowy.
Woohoo!
Świetna robota, Dino. Nauczyliśmy się tylu kolorów dzisiaj.
Uh-huh.
Podsumujmy je. Żółty, czerwony, zielony, niebieski, różowy, pomarańczowy i purpurowy.
Huh?
Do zobaczenia wkrótce, przyjacielu.